Szanowni Państwo, mija 50 lat od chwili, gdy podjęli Państwo decyzję o wstąpieniu w związek małżeński. Od chwili, gdy przyrzekaliście sobie nawzajem dozgonną miłość, wierność, szacunek i przyjaźń. Na pewno nie bez obaw podejmowaliście decyzję o wspólnej drodze przez życie i wynikającej z tego faktu odpowiedzialności. W imieniu Państwa odbierze Pani Piotr.
Synowa Nie?
No nie, to Pani wręczymy, synowa będzie.
Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam panu medal za długoletnie połączenie małżeńskie. Proszę przyjąć te róże z życzeniami pomyślności i radości, spełnienia marzeń. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam panu medal za długoletnie połączenie małżeńskie. Gratulacji i życzenia zdrowia, pomyślności, spełnienia marzeń i tak jak wcześniej wspomniałem, kolejnych wspaniałych jubileuszy, bo tradycją już u nas jest, że spotykamy się tak naprawdę co 5 lat. I nie ukrywam, że z wielką radością spotykam się z osobami, które kiedy zostałem burmistrzem, po raz pierwszy wręczyłem medale. W tej chwili już mamy 60 i 70-lecie.
70 i 75.